Dzień dobry, siedemdziesiąty dzień na szlaku Łuku Karpat. Zostały ostatnie trzy dni razem z dzisiejszym. No, w końcu. <laughs> Tutaj w tym miejscu spałem. Na takiej oto polanie przy lesie. Chciałem się jak najbardziej schować od drogi. Chociaż z tego co widzę w nocy nie było widać tej drogi, a tutaj ją bardzo blisko widać. No nic, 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 nieważne. Trzeba iść dalej. Dzisiaj przede mną ponad czterdzieści kilometrów znowu. No i muszę to jakoś zrobić, prawda? A to jest widok dookoła, który miałem. O, tam góry się kończą, tu też jakieś takie małe są. Z tej strony jest droga, no dosyć blisko. W nocy wydawało się, że jest dalej. czterdzieści kilometrów dzisiaj. Jedni powiedzą, że to dużo, drudzy mało, a ja powiem, że nie wiem. <laughs> Wiem, że i tak je muszę przejść te kilometry. Mm, zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj przez miasto Nitro, a później gdzieś tam kawałek za tym miastem, duży kawałek za miastem Nitro. Na noc i ostatnie dwa dni. Się już nie mogę doczekać. Chciałbym, żeby to już dzisiaj było. Żeby był, była dzisiaj końcówka, żeby to był koniec po prostu. Ale tak się przeskoczyć nie da, przejechać też nie można. <laughs> Więc y, pora ruszać dalej. Pierwsze śniadanie. Jestem rozstawiony standardowo na przystanku pod wiatą, bo zawsze są tutaj ławki, można sobie siąść. Znaczy zawsze, nie zawsze zdarzało się, że nie było ławek. Ale takie dosyć spokojne miejsce. Słoneczko wstaje, dzień już wstaje. Zrobiłem z dwa kilometry, no i muszę się najeść. Miałem wejść do sklepu, stwierdziłem, wejdę może później do sklepu w innym mieście. Mam z rana jedzenie, mam jakieś picie. I na razie mi to starczy. Dzisiaj na śniadanie będę gryzł chleb i popijał jogurtem pitnym z Kauflandu. No i kola na później. Jakieś jabłka zerwałem po drodze. Więc tak wygląda dzień. Przede mną jeszcze trzydzieści osiem kilometrów. <laughs> Ponad w sumie. Zjedzone i zebrane. W sensie <laughs> wszystko zebrałem, jeszcze kijki. Mogę ruszać dalej. No jadłem się nawet. Zjadłem dosyć dużo, ale też posiedziałem tutaj chwilę, niestety, bo zrobiło mi się zimno. Muszę się zacząć ruszać. Jest naprawdę chłodno, chłodno już z rana.
No dobra, ruszę tak z pół kilometra i będzie mi pewnie cieplej. Pamiętajcie, spełniajcie swoje postanowienia i marzenia, bo to jest bardzo ważne w życiu. Ja zaczynam spełniać swoje marzenia już od jakiegoś czasu. Je spełniam i to naprawdę się opłaca. piętnasty kilometr, <laughs> niedużo. Teraz sobie zrobiłem dłuższą przerwę i do butów gąbkę sobie powciskałem, pozaklejałem ją ee, kropelką, <laughs> taka plastikowa. <laughs> Ale zobaczę, jak to się będzie szło. Póki co na razie ten plastik zatwardziały jest w dobrym miejscu. Zobaczymy, czy czasem mi nie wybije buta. Jak coś, to zdejmę i wyprostuję, albo wyrwę to, albo nie wiem, coś <laughs> zrobię. Ważne, żeby te ostatnie trzy dni z dzisiejszym dniem dobrze mi się chodziło. Nogi troszkę się poleczyły, całe szczęście. To pewnie przez to, że troszkę zmniejszyłem wagę swojego plecaka. W sensie nie kupuję teraz tyle rzeczy i nie idę z nimi. Bardziej się staram kupować po drodze, bo trzydzieści trzy kilogramy to za dużo, na trzydzieści jest w miarę okej. Najlepiej to jest mieć dwadzieścia siedem, ale rzadko mam dwadzieścia siedem. A trzydzieści do tych butów teraz tak zniszczonych to jest chyba jeszcze taka granica po prostu wytrzymałości. <laughs> No i, i idę, idę, idę dalej. Dzisiaj ponad czterdzieści. Przede mną miasto Nitra. Dosyć spore to miasto tak stąd wygląda. Chyba największe jak dotąd, które widziałem, nawet większe od Presow. Zaczęło padać jeszcze na dodatek. Przede mną Kaufland, a przy nim pewnie jakieś jedzenie jak zwykle, albo kurczak, albo może jakiś kebab, coś takiego. Sporo aut jeździ, ale mi to nie przeszkadza, bo jest spore pobocze. Miasto Nitra. No i jutro jeszcze czterdzieści kilometrów i pojutrze koniec. Muszę przejść przez to miasto i jakieś osiem kilometrów za miastem mam miejsce, powiedzmy, końca ustalone przez kilometry, które robię dziennie. Spędzę tam trochę czasu i pewnie dzisiaj po dwudziestej pierwszej dopiero dotrę na miejsce, ale nie przeszkadza mi to. Jestem trochę do przodu. Tak? Jestem trochę do przodu względem kilometrów. No to dobrze. <laughs> Bardzo dobrze. Doszedłem do miasta Nitra. Prawdopodobnie już przedostatniego miasta, albo ostatniego przed Bratysławą, takiego dużego. A tutaj dużo miast dużych nie było. Przynajmniej moją trasą. Presów był, teraz jest e, Nitra, no i będzie Bratysława, z tego co wiem. O, fajne miasto! Myślałem, że to jest jakieś takie dużo mniejsze, to jest duże miasto, Nitra. Fajne jest, no. A z Nitry widać Wielką Górę z tyłu. I jakieś miasteczko tam też. Więc zostało mi jeszcze, nie wiem ile dzisiaj kilometrów. Z dwanaście może, nie no z piętnaście.
O, muszę wyjść z tego miasta, przejść jeszcze inne dwa miasteczka. I jak przejdę, to prawdopodobnie będę już na miejscu. Ludzie chodzą, krążą. Ja jeszcze szukam czegoś do zjedzenia po drodze, bo w Kauflandzie jak byłem, to nic nie zjadłem. Stwierdziłem, że nie ma tam kebaba obok, ani kurczaków, więc nie jem. Nic nie będę kupował. No i szukam jakiegoś kebaba po drodze, może coś akurat się znajdzie. Piękna rzeka Nitra po drodze. No i ludzie chodzący cały czas, korki, co oznacza, że to naprawdę jest duże miasto, jeżeli są <laughs> korki. Poza tym też zaczęło padać i to mocniej. E, nie sądziłem, że zacznie dzisiaj padać. Pogoda nie wskazywała na to, ale no, no wiecie, przeszedłem powiedzmy dwadzieścia pięć, ponad prawie trzydzieści kilometrów. Wiadomo, że pogoda tutaj będzie może, może być trochę inna. No. <laughs> No miasto mi się podoba. No, podoba mi się. <laughs> Idę szukać kebaba. No, no szukać. No nie będę szukał, szukał. Będę szedł po drodze. Jak się znajdzie, to się znajdzie. Jeżeli się nie znajdzie, no to idę dalej. Nic nie zrobię. Nie mogę się zatrzymywać albo specjalnie iść po mieście chodzić szukać kebaba, bo nie zdążę e, do czwartku skończyć szlak. Ładne miasto. No kurczę, podoba mi się. W sensie straszny syf. Ale dawno tego syfu nie widziałem. No, jest jakoś tak dziwnie. Jakby nie było, to dwa miesiące ponad jestem bez wejścia do tak dużego miasta. Wiecie, ostatnie duże miasto, które tak naprawdę duże było, to było Wrocław po prostu. A no Presów nie był jakiś duży. Przeleciałem w noc tylko przez Presów. Yy, Presów to jest takie średnie miasto bardziej. No a tutaj no już kawał czasu idę po tym mieście, po Nitrze. I <laughs> no, nie mogę z niego wyjść. Ja myślałem, że dużo wcześniej minę tą rzekę, ale tak idę, idę, tej rzeki nie ma. W końcu się znalazłem. <laughs> W pewnym momencie zwątpiłem, że, że ją przechodziłem, czy nie. No dobra, kebab może po drodze. Nie chcę jeść McDonalda. Wolałbym znaleźć jakiegoś kebaba po prostu. No i tego oczekuję. Jakieś duże centrum handlowe w po prostu środku miasta. To jest miasto. Zacząłem się zastanawiać, czemu tak wszyscy ludzie się na mnie patrzą, <laughs> ale to tylko ja tutaj mam spodenki. <laughs> Mam kurtkę przeciwdeszczową, spodenki, wielki plecak i... Nie wiem, szukam kebaba, o ile się znajdzie. Środek jakiegoś budynku się okazało, że tu są e, kwiaciarnie, takie rzeczy bardziej roślinne. Niektóre stragany są z ciuchami, jakieś małe sklepy. Takie coś a la bazar. Myślałem, że tu znajdę coś dobrego do jedzenia, niestety nic nie ma. Żadnego jedzenia nie ma, tylko kwiaty, stragany, ciuchy i tak dalej. Coraz ciemniej, a ja jeszcze mam dwanaście kilometrów, <laughs> daleko jeszcze. Takie trzy godziny chodzenia.
Na szczęście autostrada jest obok i wszystkie auta, które tędy wcześniej jechały jakieś pięćset metrów temu, wjechały większość na autostradę i mam większy spokój tutaj, bo z miasta wyszedłem. Na całe szczęście z tego miasta wyszedłem. Duże miasto. Nitra się zwie miasto. Moi drodzy, dwanaście kilometrów do końca. Tak mi zostało. Wyszedłem w końcu z miasta Nitra, które jest tam autostrada. pięćset metrów temu się zaczęła. Dużo aut zaczęło wjeżdżać na tą autostradę, więc mam troszkę luźniej, mogę iść bezpiecznie. Poza tym właśnie odpalam sobie kamizelkę, światło, czołówkę i idę, żeby było bezpiecznie. A tu taki ładny bus. Ładnie wygląda, co? Taki stary. Nie wiem, co to było, ale coś fajnego. Fajne, no, bardzo mi się podoba. Yy, no i co? dwanaście kilometrów przede mną, dzisiaj siedemdziesiąty dzień, czyli jutro jest przedostatni dzień szlaku Łuku Karpat. No i dzisiaj chcę jeszcze te dwanaście zrobić, żeby mieć w ostatnim dniu, w siedemdziesiątym drugim dniu, jak najmniej dochodzenia. Także do jutra, do zobaczenia, cześć!